Cześć i czołem w Armored Warfare. Jak widać, no niestety gra jest cholernie ciężka, jeśli chodzi o wymagania sprzętowe. I bardzo mnie to martwi, dlatego że możliwe, że ta gra będzie tylko i wyłącznie dla ludzi z dobrymi kompami, nie wiem. No chyba że sprawdzą się słowa kolegi Hetman, który powiedział, że optymalizacja zostawiona jest na sam koniec. Zagramy sobie tym oto pojazdem M60A2 Starship. Nazwa fajna, Starship, statek kosmiczny. Czy gwiezdny statek. Wygląda on <laughs> bardzo futurystycznie, podoba mi się. I mam nadzieję, że nie wprowadzą tu już naprawdę statków kosmicznych. Tak więc polecimy sobie bitewkę. Ja tej gry jeszcze nie ogarniam, więc nie spodziewajcie się tutaj jakiegoś super gameplaya z mojej strony, dlatego że ogólnie od pierwszego czasu, kiedy wyszedł pierwszy otwarty test, to rozegrałem wraz z dniem dzisiejszym 6 bitew bodajże, więc no cóż. Dobra, to ja może zrobię małe cięcie, żeby nie czekać bez sensu. Dobra, jest, wylosowało nas. Tylko obawiam się trochę, bo to, mówię, na żywca jest. Ciekawy jestem, ile będę miał podczas nagrywania FPS-ów, bo jeśli to spadnie poniżej 20, no to będzie straszna kupa. W grze różnie to jest, ponad 20, dochodzi do 40, po jakimś czasie wzrastają te FPS-y.
APS up.
Nie wiem co i jak. Na razie mamy no ponad 30, więc nie jest źle. Ale zobaczymy, jak to będzie chodziło. Tutaj sobie przełączymy od razu na rakiety. Pokażę, jak wyglądają rakiety. Jak wygląda strzelanie z rakiet.
Driver, crank it. Affirmative. Gunner, scan the target.
Dobra.
Affirmative. Loader, ready up.
No i ja nie wiem, czy to na filmie widać, odczuwam ścinki.
Up. Driver, move out. Load missile.
Powyżej 30 FPS-ów i odczuwam ścinki, więc nie jest to dobrze. Mam nadzieję, że ktoś tutaj wyjedzie na otwarty teren. Chciałem spację naciskać, żeby strzelać z karabinów, jak w War Thunder. <laughs> O jest.
Ale już się zaczyna, słuchajcie, wyzywanie fucking camping.pl noob. I w ogóle już miałem sytuację, bitwę przed. O, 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 coś jest. Namierzamy? Albo i nie namierzamy. No działa to tak. No tak, po prostu jakoś słabo.
Incoming, incoming!
<gasps> Już mi ktoś wyspotował? A, no tak. Incoming in... O, noob hiding behind spotter. O, właśnie.
We're being targeted. Traffic hit! Incoming! Driver, move!
Super. No to jest, można powiedzieć, właśnie
We broke sight.
WOT 2. Zachowanie graczy, jak i spotowanie i to wszystko w ogóle to... O, czyściutki WOT, można powiedzieć. O Jezu. O, wyjedzie? Chcę wam pokazać, jak to wygląda. Wygląda to dosyć spoko. O, tylko namierzyć teraz takiego szybkiego łebka to jest problem.
Loader, missile. Loader, heat. Identify target. Hostile tank. Incoming, incoming!
Leci. Coś leci.
Up. Load heat. No effect.
Już nie trafił. Skubany. Tutaj jest lepiej rozwiązany rozrzut działa, jeśli chodzi o to. Niestety rozrzut musi być, dlatego że gdyby ten każdy pocisk trafiał, no to gra byłaby troszeczkę też
Track damage. Loader, heat.
bez sensu.
Nie wiem, czy go trafię, czy go nie trafię.
Loader heat.
Dostał. No. Psiu, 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 psiu. Tak to brzmi. No wyjedź, misiu, wyjedź.
Load heat.
Aj. To nie ja go dopadłem. <clears throat> Dobra. Widzą mnie. Skubany. Jak ta łasica.
Loader heat.
I co? Nic? O, objazdówka. WOT. WOT, proszę państwa.
Incoming driver, move! Took a hit. Load heat.
Ale mi się telepie. A co to jest G?
Smoke grenade out.
Aha. <laughs> Też wiem, co to jest G. Dobra. Oj, oj, oj. Andrzeju, nie denerwuj się, to się wyklepie. Naczepy nie mogłem przesunąć. No strasznie to idzie, strasznie. Wiktory. Dobra. No. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Ale to piszcie tu komentarze, czy chcecie dalej coś zobaczyć, czy nie. No bo to na próżno nagrywać to też jest bez sensu. Także to na tyle. Dzięki bardzo. Na razie. Trzymajcie się.